Witam ponownie. <clears throat> Zagrajmy w Half-Life dwa. Próbuję jeszcze raz. Tym razem sam. Już się zaczęło, cholera jasna, no. Dobra, mam nadzieję, że tym razem uda mi się. Mhm. Dobra, ostatnio zacząłem właśnie Dark Seed i powiem szczerze, że dosyć mnie wciągnęło. Sam jestem ciekawy, co będzie dalej. Um, mam pełno amunicji do tego, tak? Dobra. Dobra, niestety rob robale... Idźcie stąd, no. Trzeba się pozbyć tej beczki, kurczę, bo... Robale mi wyzdychają, ale nic to. Trzeba żyć. Mam dwie kulki. Dobra, dwie kulki. Hmm. Mrówko. I stąd. Dobra, jedna rakieta nic tu nie zrobi niestety. Ale co? Za ostrzeliwanie moich mrówek, kurde. Gincie wszyscy. To nie tędy? Mam nadzieję, że tędy się włazi. Cholera. Gdzie tu jest właz? Um. Hmm. To był dobry strzał. Ale niestety chyba nie wystarczający. Chyba, ale mam pomysł. Idźcie tam, bo psujecie mi akcję.
I moim zdaniem te gunshipy da się rozwalić. Dostaniecie równo, panowie gunshipy. Z rakiet starczy dla wszystkich dzięki tej skrzynce. Wow. Hmm, kiepsko z energią. To znaczy z energią. Ze zdrowiem, z życiem, czy jakkolwiek nazywa się ten, ten licznik odmierzający czas do naszego zgonu. Kurde, dobrze sobie radzą we dwóch z tymi rakietami. Powiedzcie mi, gdzie tu się włazi? Dobra, jeden z głowy. Dobra. Chyba, chyba jeden rozbił się tuż koło mnie. Tak mi się coś wydaje. Te spłonące szczątki tak jakby o tym świadczyły. A. Dobrze. Mrówki za mną niestety chyba tu już nie przylezą. No to na razie mrówki. A ja zaczynam nowy etap na swojej drodze życia. Co to ma znaczyć? O. Zakręcamy gaz. No i idziemy dalej. Do kreski. Będzie chwila spokoju. No, pewnie niedługa. Wczytywanie. How nice. <clears throat> Dobra. No i zobaczymy, co się wydarzy dalej. Nova Prospect. Także witamy w Nova Prospect. Trzy granaty. No i jesteśmy we więzieniu. Tutaj też będą mrówki. Hmm, pamiętam, że ten fragment był, jest wykorzystany w Half-Life Deathmatch. Tutaj ostre akcje odchodzą nieraz.
Dobra, trochę, trochę straciłem orientację, gdzie ja jestem. Gdzieś tutaj. Dobrze? Bardzo dobrze. Tak, do więzienia. Nie warto iść do więzienia, od razu muszę powiedzieć. A, jak dawno nie widziałem was. Kurczę, jak mam kiepsko z żytkiem, no. Przydało... Cholera, kurde, nie za dobrze. Zróbmy sobie save'a nowego.